Dobra, widzowie, skupcie się tak dosłownie na chwileczkę i odpowiedzcie mi na pytanie, mianowicie, co jest według was największym gównem? Nie chodzi o to, co zrobiliście na przykład dzisiaj rano.
Gówno.
I nie, widzowie, nie chodzi o mój kanał na YouTubie i mój content. Również nie chodzi o rzeczy oraz peruki z pewnego butiku, które były różnej jakości i legitności. Również nie chodzi o plan B, C, ani nawet A. Również, widzowie, nie chodzi o wszystkie inne rzeczy, które się dzieją w tym momencie w internecie, a dzieje się ich naprawdę dużo. Nie wiem, czy zgadliście, no bo skąd mam wiedzieć? Tak, widzowie, chodzi oczywiście o strony newsowe. I nie mówię o profilu na przykład, nie wiem, Zebo, Rewo czy Mateusza Spysińskiego na Twitterze, tylko mówię o takich OG stronkach, które, nie wiem, czyta wasza matka albo wasz stary. No chyba, że nie macie starego, no to nie czyta, bo jak się... No, nieważne. Tak czy jak, widzowie, w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie dostaniemy pozew. Dlatego pamiętajcie, że jeśli chcecie być prawdziwymi widzami, prawdziwy widz jest przed pierwszym pozwem, dlatego zasubskrybujcie już w tym momencie tam na dole i dupnijcie lajka, żeby było fajnie. I napiszcie w komentarzu gówno. Nie wiem czemu, ale weź tam napisz gówno i będzie fajnie. Propos gówna, widzowie, zacznijmy. Zobaczmy, widzowie, czy dzisiaj natrafimy na coś mocniejszego niż natrafiliśmy jakieś 8 miesięcy temu, gdy jakieś 30 portali newsowych pisało o mnie i o moim wybryku i o tym, że mogę dostać nawet pozew od ekipy Friza, widzowie. Naprawdę były takie nagłówki. Ale może o tym później, o całym pozwie od Friza, od ekipy, ekipa SA, kurde, o tym, jak zrujnowałem im cały biznes. O tym, widzowie, później opowiem może, co? Więc oglądajcie film do końca. Krewka staruszka zaatakowała laską swoją sąsiadkę. Papier toaletowy zabił przyjaźń. O co tutaj <laughs> chodzi? Stare baby się okładają normalnie na blokach tego o papier toaletowy? Ja naprawdę, widzowie, ja myślałem, że tylko my tutaj mamy jakieś porachunki z sąsiadami, że wiecie, oni wbijają do nas, kruszą nam jakieś rzeczy na wycieraczce, nie wiem, obsmarowują gównem nasze bramy wjazdowe i tak dalej. Real sytuację, mówiłem o tym w paru innych filmach, ale rzeczywiście były takie przypadki, że mieliśmy gówno na bramie wjazdowej do garażu, ale no to nie jest nieważne, widzowie, nieważne. Ważne jest to, co poszło papier toaletowy. W sumie pod bramą też mieliśmy wtedy papier toaletowy rozrzucony i... A nieważne, <laughs> nieważne. Czekaj, trochę rozjaśnię tu. No, trochę za bardzo. Wy mówicie, o, taki gangster typowy, nie?
Prawdziwy polski gangster.
Nie wiem, Alberto.
Mówicie, o, jaki gangus.
Mówicie, Tino. Nie, widzowie, największymi gangusami są te wszystkie babki, które mieszkają w blokach. One codziennie to przeprowadzają krucjaty na sobie, naprawdę. I to jest w ogóle legitnie wycinek z gazety. Niesamowite, naprawdę.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Dzięki laczom spotkał Jezusa <laughs> 23-letni Mariusz Ruszczyk. Żąda od episkopatu oddania władzy nad kościołem. Ostrów Małopolski. Mężczyzna po zażyciu do rzekomo objawił się Chrystus i zlecił mu misję zreformowania <laughs> kościoła w Polsce. A teraz 23-letni Mariusz Ruszyński domaga się od episkopatu ustąpienia i przekazania mu całej władzy nad strukturami. <laughs> Papież? Z nim! Nie z tobą, wariacie, jak coś. Mówię o tym, co wiecie, jest aktualnie, bo Mariusz powiedział, że o, Jezus mu się objawił, wypalaj gościu. Zajebiście. Jak chodziłem do gimnazjum, widzowie, to naprzeciwko był sklep z d***ami w ogóle. Tam jacyś ludzie chodzili, w ogóle tacy doleni, oj, dobra, szkoda gadać w ogóle o tym. No ale były akcje, były. Ja jak coś, widzowie, w życiu tam nie byłem, w sensie serio nie byłem. Nie jestem z d***em. Propos, widzowie, nigdy nie rób tak jak on. Odebrał żelazko zamiast telefonu. Nie no, Tak się skończyło roztargnienie pana Tomasza. Tomasz problem, ale ci powiem. No i przypaloną mordę przy okazji. Ale naprawdę gazety mają takie nagłówki. Ja już zapomniałem, widzowie, o tych mediach typu gazety, naprawdę. To się okazuje, że to jest naprawdę kopalnia niesamowitego kontentu. Nie śpię, bo sąsiadka katuje mnie piętą. Co? W jednym z bloków na Lubelszczyźnie. Zyta Kupiś, 46 lat, z Wisznic, województwo lubelskie. Najchętniej schowałaby się do mysiej dziury, aby nigdy więcej nie słyszeć ciągłego uderzenia piętą w podłogę, którym raczy ją o każdej porze dnia i nocy sąsiad z góry, Dariusz K. Dariusz K.
Emotional damage.
Bo to tupie piętą, debil. Tupie tak, że tynk spada ze ścian. Ja bym chciał tylko powiedzieć, jeśli spada ci tynk z sufitu, znaczy, że coś jest nie tak i powinno się to zgłosić do jakiegoś konserwatora budynku i tak dalej, a nie Gazety Wyborczej. Znaczy nie wiem, jaka to jest gazeta, nie? Ale nie wiem, tak pierwsze słowo, co powiedziałem. Chory na księdza w czołgu. Jak? Gdzie to stało? To się dobrze klika w sieci. No bez kitu, widzowie, to się klika. Witamy w Polsce. Witamy w Polsce. Chory na Witamy w Polsce. No dzień dobry, k***a. Proszę się rozgościć. Tutaj mamy Sosnowiec, mamy tutaj dobry przykład matki i rodziny, a tutaj mamy Białystok, gdzie mamy wysoko postawionych polityków oraz służby wojskowe. Strajk kobiet. O kurde, widzowie, byłem, pamiętam. Znaczy ja nie byłem po to, żeby podrzeć ryja i tak dalej, tylko po to, żeby sobie w Polu posłuchać. Fajnie było. Idziemy, jedziemy, jedziemy z Kobiety zablokowały Poznań, centrum sparaliżowane. Motornicza bije brawo. Geje tańczą poloneza. No i zajebiście, widzowie, fajnie, że tutaj motornicza bije brawo, a geje tańczą poloneza w samochodzie, w Skodzie. Zgorszenie w nowym... <laughs> To jest moje miasto rodzinne! O nie, o nie, ja już widzę, co nadchodzi. Kucnął i wypróżnił się na środku miasta. To jest rzeczywiście rynek, widzowie. Kiedyś nawet pamiętam, jak Graf robił odcinek z GeoGuessera i ocenialiśmy razem rynki w ogóle. I ocenialiśmy rynek w Nowym Targu w moim mieście rodzinnym, z którego zostałem w ogóle wyklęty, bo kiedyś robili ranking influencerów takich, wiecie, najpopularniejszych z Podhala. I mnie tam nie daliście. Podhale 24, czy kto tam robił to? W obsrańce. Znaczy, <laughs> no właśnie. Do żenującego incydentu doszło w Nowym Targu, województwo małopolskie. 37-letni mężczyzna w biały dzień na oczach zszokowanych przechodniów, jak gdyby nigdy nic, ściągnął spodnie, kucnął i wypróżnił się na środku ulicy. Następnie ubrał się beztrosko, odszedł, zostawiając swoje odchody. <laughs> Gówniana sytuacja w gównianym mieście, jest jak jest. Darek z klanu masakruje hit Domagały.
Jak mnie irytuje ta piosenka. Weź się przytul, weź się z...
Te zdjęcia oni zawsze dają taki...
A ty Polaku p***lony.
Nie mów tak, proszę.
Zajebiste są te zdjęcia, naprawdę niesamowite. Ej, ale też mnie denerwuje ta piosenka, tak szczerze. W sensie jest taka...
Edyta Pazura radzi. Miej wyjebane, a będzie ci dane. Andrzej Duda lubi to. Okazuje się, że Andrzej Duda lubi przesiadywać na Instagramie. Niestety chyba nie czyta do końca postów, które lajkuje.
Nie strasz, nie strasz.
On jest taki, wiecie, on jest doinformowany. Ja myślę, że on wszystko wie, widzowie. On takie pozory sprawia, bo patrzycie, mówicie, o!
Przesiaduje na Instagramie. Pewnie nie doczytał tego postu o tym, że sranie w miejscu publicznym jest totalnie zajebiste.
Andrzej Duda lubi to. Może lubi, a może nie. Ci do tego. Co to jest? Ostre klapy w dupę pod granicą z Białorusią. Pogranicznicy myśleli, że to strzały, ale co, że chłop z dupska strzelił? Nie no, chłop nie strzelił z dupy, nie? W sensie strzelają z dupy ostatnio na YouTubie niektórzy ponoć, ja tak słyszałem, ale ten gość rzeczywiście wygląda, jakby miał strzelić, ale no nie wiem, nie widziałem jeszcze takiego efektu w dupie. Niewidomy alpinista zdobywa najwyższe szczyty. Nie widzę przeszkód. Fakty TVN. Tak, widzowie, a wiecie dlaczego osoba bez rąk nie może wziąć losowej osoby na imprezę zamkniętą? Bo nie może za nią poręczyć. Wymyśliłem to w 3 sekundy po zobaczeniu tego. Pozdrawiam wszystkich bez rąk. Mam nadzieję, że zostawiliście już lajka oraz suba. Szczęście w nieszczęściu. Spłonął bus przewożący osobę. Wow, wow, wow. Kurwa, co to ma znaczyć? Nie, to musi być przerobiony screen, przysięgam. To musi być przerobiony screen, nie ma opcji. Szczęście w nieszczęściu. Jakbyśmy nie byli na YouTubie i nie miałbym zostać skancelowany, to coś bym powiedział. Widzowie, co dzisiaj w ogóle jedliście na obiad? Napiszcie w komentarzu. Ja na przykład jadłem grillowane warzywa. Bardzo dobre. Bielsko-Biała, kierowca BMW. O mało nie potrącił pieszego na pasach, ale na szczęście wyszedł i go <laughs> pobił. Co tu się dzieje w ogóle? To jest niesamowite, naprawdę. Uniknąć wypadku samochodowego, a później chłop wysiada z auta i spuszcza ci Niesamowite, naprawdę. Jak to mówił wcześniejszy nagłówek, witamy w Polsce. No, film został usunięty. No ciekawe dlaczego. Wojsko oficjalnie zaprzecza, że musztarda saperska <laughs> jest zrobiona z saperów. Kurde, dzięki za info, bo właśnie nie chciałem jej jeść przez to. Myślałem, że jest zrobiona z ludzi. Aż mam ochotę zjeść sobie musztardę z saperską. Musztarda saperska. Jak saperska? Przecież tutaj serbska jest tylko. Ja nie wiem. Musztarda saperska, inne pomyłki, które tworzyły mi i co? No i błąd z bazą danych. A, weź. Świecił dupą, spowodował katastrofę lotniczą. Kurde widzowie, ale to jest talent, żeby sobie włożyć latarkę do dupy. 23-letni Mariusz ukradł busa razem z zakonnicami. Kazał im śpiewać i pić alkohol. No zajebiste piszesz artykuły Andrzej Malinowski. No totalnie zajebiste. Powiedział jej, że będą kręcić bączki. Napierdział jej w pokoju. Dramat młodej Polki.
Życie jest przejebane.
Witamy w Polsce. Wiadomości z życia.pl. Weź się zajer. Wracał z kościoła. Pół osiedla. Nietypowa dieta księdza spowodowała pobliskiej kamieni. Co? O co chodzi? Wracał z kościoła? Pół osiedla. Nietypowa dieta księdza.
Tylko u nas. No bez kitu, tylko u was takie pierdolenie. Lał się fasoli i takiego bona że pół osiedla. Nie wiem, nie rozumiem. Sutki Kuźniara po raz ostatni opuszczają studio TVN. Zajebiście. Dzień dobry TVN. Pudelek ekskluzyw. Nie no, zajebista rzecz, naprawdę. To jest jak ci wszyscy ludzie, którzy, nie wiem, widzą zdjęcie laski na Instagramie i Twitterze i piszą na przykład
Ale masz zajebiste dydy.
ma białą koszulkę i coś tam widać.
<laughs> Ale dydy.
To tutaj jakaś s***a chyba była, jakaś baba, bo mówi:
Męski sutek.
zmutował polski szczep wirusa COVID-19 JP2137. Są już pierwsze zachorowania. Ja p***le, widzowie. Mówicie, jakaś małpia grypa. To jest przeraźliwe, widzowie. Żółtej mordy byście dostali. Naprawdę straszna rzecz, a wy się śmiejecie. Pod Rzeszowem powstanie elektrogáwnownia. No i gówno. Zajebiście. A wiesz, co widzu się stało pod Legnicą? Chłop się zesrał jajecznicą. Mam dość. Do widzenia.